Cześć, ja jestem Maciej, jesteście na kanale sklepu MotorMind, a to są miejskie przecinaki od Rev'ita, czyli buty G-force dwa. Jeżeli chodzi o model G-force dwa, to w odróżnieniu od innych butów na rynku nie udaje on zwykłych cywilnych butów, tylko w stu procentach przypomina but motocyklowy i właśnie o to w nim chodzi. Pomimo tego jednak, że, jest, że wygląda jak stricte but motocyklowy, sportowy, to bez problemu będziecie mogli w nim spędzić dzień. Na przykład jeżeli jedziecie do pracy i macie pracę, w której możecie wyglądać casualowo, to w tym bucie bez problemu możecie spędzić cały dzień. Co mamy na pokładzie i z czego jest wykonany nasz G-force dwa? Jeżeli chodzi o materiały, to mamy tutaj wykorzystaną mikrofibrę oraz skórę syntetyczną, dzięki czemu tak naprawdę ścieralność oraz odprowadzanie wody jest tutaj na najwyższym poziomie. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w modelu G-force dwa, to oczywiście jest to w pełni certyfikowany but i mamy tutaj certyfikację na poziomie jeden jeden dwa jeden dla tych, którzy chcieliby znać szczegóły. A jeżeli chodzi o wzmocnienia, to mamy oczywiście wzmocnienie na palcach, wzmocnienie na pięcie, mamy oczywiście usztywnioną podeszwę, posiadamy również ochraniacze na kostce tutaj pod tym delikatnym logo Rev'ita. Jeżeli chodzi o materiały, no to oczywiście nie mogło zabraknąć tutaj wzmocnienia na dźwignię zmiany biegów. Oczywiście to wzmocnienie występuje w dwóch butach, tak żeby było symetrycznie. Jeżeli chodzi o zapięcie oraz dopasowanie buta, no to w tym wypadku oczywiście mamy klasyczne sznurowadła, które potem możemy sobie zabezpieczyć rzepem tak, aby tutaj na obwodzie jak najlepiej dopasować ten but do naszej łydki. Przejdziemy sobie teraz na szybko do podeszwy, która jak widzicie jest płaska, wygląda na sportową, natomiast jest ona oczywiście antypoślizgowa, dzięki czemu trzymanie nawet na mokrym będzie bardzo dobre. Jeżeli chodzi natomiast o samą podeszwę, no to tak jak widzicie jest ona stworzona raczej do użytku miejskiego, nie wybieralibyśmy się w tych butach raczej w jakiś teren. Jeżeli chodzi również o dopasowanie oraz wygodę, no to w G-force dwa znajdziecie również wkładki Ortholite. Wkładka Ortholite ma poprawić oddychalność waszego buta, oddychalność waszej stopy i odprowadzanie wody z tej wkładki oraz ma się dopasowywać do waszej stopy tak, aby poprawić komfort na motocyklu, ponieważ nie zapominajmy, że stopy oraz ich ułożenie jest mega istotne podczas jazdy. Jeżeli chodzi o model podstawowy, ponieważ jest również wersja wodoodporna, natomiast w wersji podstawowej, tak jak widzicie, mamy sporo perforacji. Mamy tutaj perforację na tej przedniej części buta, mamy perforowany tak naprawdę cały język oraz to, czego nie widać na pierwszy rzut oka, to tutaj ta strona wewnętrzna z mikrofibry jest również mocno wentylowana, dzięki czemu w tym bucie naprawdę będzie mocno wiało i bez problemu będziecie w nim mogli jeździć podczas letnich upałów. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę oraz kolory oraz dostępność, to mamy tutaj rozmiary od trzydzieści dziewięć do czterdzieści siedem, czyli tak naprawdę bardzo duże spektrum.
Jeżeli chodzi o modele oraz kolory, no to tak jak widzicie, mamy taki czarny, mamy czerwony oraz wersję z białym. Jak wspominałem, jest również wersja wodoodporna, jeżeli ktoś tak naprawdę chciałby wykorzystać ten but troszkę dłużej w sezonie lub zacząć troszeczkę wcześniej, to również jest taka wersja. Oczywiście należy pamiętać, że wtedy tej perforacji mamy troszeczkę mniej i nie będzie ona aż tak działała. Rev'it G-force dwa w takiej wersji jak mam tutaj, czyli tej podstawowej, kosztuje w okolicach siedmiu stówek, natomiast za wersję wodoodporną należy troszeczkę dopłacić. Oczywiście wszystkie rozmiary oraz kolory znajdziecie w naszym sklepie internetowym w w w kropka sklep kropka motormind kropka p l oraz naszym sklepie stacjonarnym Poznań Komorniki, ulica Poznańska sto sześćdziesiąt osiem. Dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz, w jakich butach motocyklowych Wy lubicie jeździć.